Przechodzi turysta obok górala i pyta: Panie, jaka będzie pogoda w lipcu? No ładnie będzie. Będzie słonko, będzie ciepło, chyba że będzie lało. Rzecz się dzieje w górach. Turyści siedzą przy ognisku, popijają tatrzańską naleweczkę. Przyjemny klimat, ognia pilnuje Baca. Baco, a opowiedzcie nam jakąś historię, co by było raźniej i jeszcze przyjemniej. A to mogę opowiedzieć. A radosną ma być, czy smutną wolicie? No jasne, że radosną. Baca namyślił się chwilę i ochoczo rozpoczął. Kiedyś żeśmy z juhasami owieczki na hali wypasali. Pasły się, pasły, myśmy trochę popili na polanie i nam jedna ta owieczka się zgubiła. Szukaliśmy, szukaliśmy, aż się wreszcie zguba znalazła i z tej radości żeśmy ją wszyscy jak jeden wydupcyli. Turyści spojrzeli jeden na drugiego z obrzydzeniem w oczach, po czym jeden z nich nieśmiało zapytał: Baco, a może jest jakaś inna radosna historia? Ano jest inna. Kiedyś żeśmy z juhasami barany na hali wypasali i ni się obejrzeli, a jeden baran nam tam się zgubił. Godzinami żeśmy go szukali, szukali, ale wreszcie zgubę odnaleźli. No i z tej radości żeśmy go wszyscy wydupcyli jeden po drugim. Nie no, baco, to ma być radosna historia. To może jest jakaś smutna. Ano jest i smutna. Kiedyś to ja się zgubiłem. Miesza Baca kijem w szambie. Podchodzi do niego przypadkowy przechodzień i pyta: A czego Baca tam szuka? Marynarka mi wpadła. No ale po co Bacy ta marynarka, skoro ona cała w gównie teraz będzie? No ja wiem, ale kanapki w kieszeni kurde były. Siedzi Baca przed chatą. Przed bacą kloc drewna i kupka wiórków. Przychodzi turysta i pyta: Baco, a co tam strugacie? Ano cułenko sobie strugą. Turysta poszedł. Następnego dnia rano przechodzi tamtędy i widzi bacę. Baca siedzi przed klockiem drewna i go struga non stop. Przed bacą górka wiórków. Turysta pyta: Baco, co tam strugacie? Ano, stylisko do łopaty sobie strugą. Kolejnego dnia turysta idzie. Baca siedzi, w rękach trzyma drewienką, przed nim wielka kupa wiórów. Ten sam turysta pyta: Baco, a co wy teraz strugacie? Jak nie spieprzę, to wykałackę. Na Podhalu do sklepu wpada złodziej. Dawaj kasę! Jaką? Jęczmienną czy grycaną?